Tani system do odpalania fajerwerków, który może zrewolucjonizować odpalanie min dziennych. I na czym polega ta rewolucja? Między innymi na tym, że ten malutki system posiada już wbudowany sekwenser. Możemy ustalić czas pomiędzy kolejnymi odpaleniami i po prostu te dymy odpalić tak jak profesjonalni pirotechnicy, czyli w serii od lewej do prawej lub dowolnej konfiguracji. Zaraz zobaczycie, jak to działa na przykładzie krótkich zapalników. Warto jeszcze dodać, że system ten jest ładowany na ładowarkę typu C. Kolejną ważną opcją tego systemu jest to, że posiada tutaj wejście sygnału i wyjście sygnału, czyli odpalając ten system z jednego pilota i przekładając tutaj kabelkiem, łącząc po prostu wyjście z wejściem kolejnego, puszczamy sekwencję dalej. Czyli możemy tak naprawdę duplikować i łączyć te systemiki w nieskończoność. Każdy ma odrębne zasilanie, także można tworzyć naprawdę rozbudowane konfiguracje, jeżeli chodzi o pokazy chociażby dymów i nie tylko, również single shotów, pokazów. Także ten system jest mega fajny. I teraz sprawdzamy, czy działa. Włączamy go. Pokazuje nam tutaj zapalniki, czyli ma w sobie test zapalników, jak widać, które są dobrze podłączone, które nie. Zwróćcie uwagę, że tutaj trójkę nie łapie. Ok, po prostu kabelek był źle włożony, już go poprawiłem. I tutaj, jak widzicie, bardzo fajna, przydatna opcja jest to, że jak palą nam się wszystkie te lampki na zielono, znaczy, że wszystkie zapalniki są sprawne. I teraz pojedynczo mogę odpalać każdy jeden kanał. Mam tutaj opcję, gdzie odpalam wszystkie na raz i mam opcję sek od sekwencji, którą można sobie zaprogramować, czasy opóźniania.
I co?
Zobaczcie tylko, jak to wszystko poszło. Moim zdaniem te tanie systemy to jest po prostu sztos. Takie systemy dostępne są na sklepie pyroking.pl.